Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zawsze to samo.
Cześć i czołem.
Jestem tu, by wskazać ci właściwą ścieżkę.
Akurat nas zaczepił, no ja nic nie zrobiłem, ale witam.
W dzisiejszych czasach
NgeloQuerro z tej strony. W tym odcinku będziemy sobie podróżować do obozu sekty.
Od razu wiedziałem,
Śniącego, przepraszam.
lepiej się do tego nie mieszać.
Kim jest śniący?
Śniący przemawia do nas poprzez sny i wizje.
zapewne masz rację.
Przewodzi nam, odkąd nawiązał pierwszy kontakt z Y'Berionem 5 lat temu. Wszyscy wyznawcy bractwa wyrzekli się trzech bogów.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Nie można polegać.
Teraz modlimy się o zbawienie tylko do Śniącego.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Zbawienie od czego?
Od tego przeklętego miejsca naturalnie. Śniący wskaże nam drogę do wolności.
Historia musi być jednak ziarno prawdy.
Co powiedział wam śniący?
Zaprowadził nas na bagna, na ruiny starej świątyni.
Takie sprawy załatwiano.
Tam zbudowaliśmy nasz obóz. Dał nam niezależność.
To już się nigdy nie powtórzy.
Żaden z nas nie musi pracować pod ziemią. Pokazał nam, jaka moc drzemie w bagiennym zielu. Teraz sprzedajemy je innym obozom, otrzymując w zamian wszystko, czego nam potrzeba.
To nie mój problem.
Wreszcie obdarzył niektórych z nas darem magii.
Że będą kłopoty.
Magii starożytnej i potężnej, różnej od tej, którą wykorzystywali dotąd magowie tego królestwa.
Lepiej się w nic nie pakować.
Opowiedz mi jeszcze o magii śniącego.
Magia śniącego pozwala ci kontrolować rzeczy siłą twojej woli.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Jednak tylko wtajemniczeni guru poznali tajniki tej magii.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
A która ścieżka jest właściwa?
Ścieżka śniącego, oczywiście. Tylko on może nas stąd uwolnić. Guru przygotowują w naszym obozie rytuał wielkiego przyzwania. Zamierzają nawiązać kontakt ze śniącym. Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem wizji, ale już wkrótce stanie przed nami w pełni swej chwały.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Jednak aby to osiągnąć, potrzebujemy jak największej rzeszy wyznawców.
Nie mój problem.
Jednocząc nasze siły duchowe, uda nam się nawiązać z nim kontakt.
To nie mój problem.
Nasz obóz znajduje się dość daleko stąd, na wielkim bagnie. Mogę cię tam zaprowadzić, jeśli chcesz.
Będę dalej słuchał tej paplaniny.
Oczywiście, że chcę.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Co mi przyjdzie z przyłączenia się do was?
Może okażesz się jednym z wybrańców, którzy otrzymują od śniącego dar magii?
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
A może dostąpisz zaszczytu służby w świątynnej straży?
Tam się nie miesza.
Tylko najlepsi spośród wojowników mogą należeć do strażników.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jeśli śniący będzie ci szczególnie sprzyjał, może dane ci będzie połączyć jedno z drugim. Najlepsi strażnicy otrzymują również dar magii.
Wątpię, żeby to się kiedyś
Jak widzisz, nasze bractwo otwiera przed tobą wielkie możliwości. Pamiętaj o tym, zanim zdecydujesz się przyłączyć do któregoś z innych obozów.
Nie powinieneś jednak się nie skończy.
Dobra, jedną rzecz tylko chciałem zobaczyć tutaj.
Myślałem, że to się już skończyło.
Właśnie z tym ziomutkiem porozmawiać. Nie, on nie chce. Dobra. Nieważne.
Dobra, Balia, Parwes, chodźmy. No tak, bo to musisz zajarać blancika.
Tam się nie mieszam.
Zaprowadź mnie do waszego obozu. Chciałbym się tam rozejrzeć.
To wspaniale. Chodź za mną.
To się już nie powtórzy.
Idę. No i czeka nas teraz podróż do
Zaczekaj.
Zapewne.
nowego rejonu.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Kiedyś sprawy załatwiało się inaczej.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
No dobra. Miejmy nadzieję, że trochę expa zdobędziemy po drodze. W ogóle to jest jaszczur, jakim cudem on tu jest, jak ja go zabijałem przecież. No i okej. No idę, idę, Parwes. Jeśli zabiłem jaszczura, myślę, że z wilkiem nie będę miał większego problemu. Mogę nawet w sumie łuku użyć. Dobra. <laughs> To było trochę niebezpieczne. Dobra, tyle mi wystarczy. <laughs> Kubany mnie prawie zabił. Ale jak mam w sumie podstawowy łuk tylko, to się nie ma co dziwić. Oho. Aha. Dobra, skrzydełko, skrzydełko. Idę, idę. Ciekawe, czy za tym wodospadem coś się nie kryje. Ale póki z tym Balparwezem idę, to nie będę tutaj wydziwiał. Możemy natomiast tutaj sobie pokonać te ścierwojady. O, jednego tylko niestety, bo drugiego Pijec zabił. Dobra, jeszcze tylko te piekielniki sobie pozbieram. Super. No i dobra. Balparwezie. Lead the way. Chociaż... Nie, dobra, czarne gobliny to nie dziękuję.
Ewentualnie jeszcze można go chyba namówić. Albo to w sumie ja sam spróbuję. Właśnie tutaj, żeby sobie jaszczury pozabijać. I wszystko w temacie. Jak wyglądam z expem? No, 1000 jeszcze. Dobra, to w sumie powiem wam, że mógłbym nawet tutaj ruszyć sobie na te ścierwojady. Super. Jakiś wilk w ogóle chyba idzie. Nie! No. Niebezpieczne bardzo to było. Dobra. No i okej. Możemy wracać do niego. A, no, skąd ten jaszczur się tu wziął? No. To jest nie halo. Przecież zabiłem przed chwilą dwa, które tu były i nagle pojawił się jeszcze jeden. To? Nie wiem, dziwne rzeczy się dzieją w tej grze. Nie przypominam sobie w tej faktycznie klasycznej wersji tej gry takich rzeczy. Wiecie, tam na płytce, w kliku, czy gdzieś tam były te gry. A, taki, dobra, nie chce mi się tych grzybów zbierać w sumie. Idziesz? O, tutaj mamy jeszcze trochę tych ziomutków. Zapiszemy. Nie, powiem, że w sumie całkiem dobrze mi idzie ta walka. Co ty odpieprzasz? Dobra, tu znowu są ścierwojady. Tam jest jakaś jaskinia, plus są jeszcze krwiopijce. Serio? Na taką odległość mnie zobaczył ten krwiopijec? O kurde. No, nie ma, niczego nie ma w tej jaskini poza piekielnikami, z tego co widzę. Dobra.
Tam są jeszcze kretoszczury, ale to trzeba wrócić do tego Balparveza, bo potem będę musiał dymać taki hektar tył. Gdzie on w ogóle jest? Ej, gdzie on jest? E? Może już od razu na dół poleciał. No nie wiem, mniejsza z tym. Mam nadzieję tylko, że mi zadanie wykona. Łatwy exp, co? A miksturka jakaś, pochodnia. Pałka. Na pewno nie jest lepsza od tej, co mamy akurat. Sianka. Nice, nice. No i okej, z tej strony chyba to już wszystko. Jakieś tam jaskinie i tak dalej mamy ogarnięte. O, proszę, jest Balfarwes.
Jesteśmy na miejscu. Tam leży obóz Bractwa Śniącego. Przejdź przez bramę i porozmawiaj z moimi braćmi. Gwarantuję ci, że nie przyszedłeś tu na próżno. Zapytaj o Korkaloma. To on opiekuje się nowicjuszami. Ja wrócę teraz do starego obozu. Wielu niewiernych potrzebuje wciąż pomocy w odnalezieniu właściwej ścieżki.
Dobra, dobra.
Powodzenia.
Ej, a mógłbym go zlać tutaj? 63 mięsa mam, fajnie. W sensie, no wiecie, zlać, przywalić mu, bo tu nie ma żadnych strażników ani nikogo takiego. No właśnie. Teraz sobie petka zapalimy jeszcze. Zwycięskiego. Doświadczenie plus 5, aha. Dużo. Stalowy język. No jest lepszy. O niewiele, ale jest lepszy.
Jeszcze dostaniesz za swoje, bękarcie! Znowu
Dobra, on nam już nie jest potrzebny w sumie. Tak brzydko mówiąc. Ale za to mamy broń, która zadaje o 3 więcej obrażeń, także jest dobrze.
No i dobra, w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek, bo droga do obozu na bagnie zostaje ukończona przez nas, w związku z czym kolejny odcinek to po prostu będzie temat niczego innego jak obóz na bagnie.
Zawsze to samo. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska.